Chciałem przedstawić urządzenie SPOT X. Jest to kolejny model w ofercie tej firmy. Poprzednio używałem SPOT Gen 3, który pozwalał na śledzenie moich poczynań, czyli każdy mógł sobie widzieć, gdzie ja jadę, jak włączyłem tracking. I ja mogłem wysłać zdefiniowane komunikaty. Po prostu OK, jakiś zdefiniowany dowolny, na przykład nocleg i taki komunikat na przykład awaryjny, że coś się dzieje, ale nic takiego. I najważniejsza rzecz, SOS, czyli wezwanie pomocy. To urządzenie jest rozwinięciem tamtego urządzenia, bo umożliwia komunikację dwukierunkową. Czyli to samo, co tam mogę wysłać, ale mogę wysyłać własne komunikaty, mogę pisać je na klawiaturce, mogę korzystać ze zdefiniowanych oczywiście, ale po co, skoro mogę własne pisać? I co najważniejsze, mogę odbierać komunikaty wysłane do mnie. Osoby w cywilizacji wysyłają za pomocą maila, to urządzenie ma swojego maila. Jeżeli wyślą na tego maila za darmo, ja otrzymam ten komunikat. Mogą też wysłać na SMS-a, bo to urządzenie ma swój numer amerykański. Wtedy kosztuje to jak SMS amerykański. No i to jest genialna rzecz, tak? Bo tak naprawdę jest to coś na kształt komunikacji satelitarnej, coś a la telefon satelitarny, ale bez funkcji głosowej, czyli nie możemy rozmawiać głosowo, tylko możemy tekstowo, czyli coś a la pager, chociaż pagery były też jednokierunkowe. Oczywiście tak samo jak w SPOT Xie, bardzo ważna funkcja, czyli tracking. Jak go włączę, to w tym momencie osoby w cywilizacji widzą na mojej mapce, gdzie się poruszam, czyli dokładnie widzą, którędy jadę. No i przycisk SOS, zabezpieczony odpowiednio. Jeżeli go nacisnę, uruchomię wewnętrzne tutaj procedury ratunkowe w danym kraju, gdzie jestem i zostanie wysłana pomoc zgodnie z zasadami danego kraju. Jest to naprawdę genialne urządzenie. Mam je tutaj na wyprawie 1,5 miesiąca w Chile i przez ostatnie 9 dni nie miałem zasięgu komórkowego i jedynym kontaktem ze mną było właśnie to urządzenie. I to naprawdę robi wrażenie. Co dalej? Jest to bardzo proste urządzenie. Jak widzimy, wyświetlacz jest LCD, taki najprostszy. Chodzi o to, żeby jak najmniej baterii zużywało. No właśnie, jeżeli chodzi o baterię. Jeżeli korzystamy tylko z trackingu, czyli tego śledzenia, to mniej więcej po naładowaniu, bo to ładujemy przez USB, mikro USB, mniej więcej starcza na 4 dni. Jeżeli natomiast będziemy sobie pisać, otrzymywać, wysyłać, to tej baterii trochę mniej starczy i tak naprawdę co drugi dzień trzeba ładować. Jeśli tych komunikatów wysyłamy dziennie 5, to praktycznie codziennie trzeba ładować. Pod tym względem SPOT Gen 3 był lepszy, bo tam baterie włożone litowe, paluszki małe AAA, Pozwalały urządzeniu pracować aż miesiąc. Także według mnie te dwa urządzenia się nie zastępują, bo tamto jest genialne pod tym względem, że jest zupełnie bezobsługowe, nic nie trzeba zrobić, natomiast, ale nie umożliwia za bardzo komunikacji, a to umożliwia komunikację, ale no kwestia tego ładowania, tutaj trzeba jednak trochę ładować. I tyle. Jeśli chodzi o wady urządzenia, dosyć wolno działa to wszystko. Trzeba się przyzwyczaić do dużych opóźnień. Jak coś naciskamy, to czasami trzeba poczekać 3 sekundy, zanim on zareaguje. To raz. Dwa, potrafi się zawiesić. W czasie półtora miesiąca wyprawy zawiesił się może 4 razy. No być może jest to nowe urządzenie i dlatego. Co dalej? Jak wysyłamy komunikaty, to możemy 3 wysłać i on musi je wysłać, żeby pisać następne, czyli nie można więcej skolejkować. Ja na przykład korzystałem, jak wysyłałem na Facebooka, to miałem aż 5 wiadomości, bo wiadomość może mieć 140 znaków. O, to jest jeszcze istotna informacja. Więc no, ponieważ ten mój post na Facebooka był większy, to musiałem w kilku wiadomościach wysyłać, no i musiałem poczekać, aż on przetrawi to. Wysyłanie samych wiadomości różnie trwa, zależy od widoczności. Na pewno musi być niebo jasne. Na pewno nie możemy być w pomieszczeniu, na pewno nie możemy być w samochodzie, bo wtedy to się nie uda. Najlepiej właśnie na zewnątrz. Tu są góry, też troszkę jest to ograniczone i to wysyłanie trwa dosyć wolno. To jest kwestia nawet 10-15 minut czasami. Czasami to wyjdzie w 5 minut, a czasami właśnie w 15 minut. Więc to też trzeba mieć trochę cierpliwości na to. Co dalej? Aha, 140 znaków. Jeżeli wysyłamy do zdefiniowanego, bo możemy sobie zdefiniować wcześniej na przykład jakiś adres mailowy, że to będzie moja dziewczyna. Natomiast jeżeli wysyłamy na jakiś adres i wklepiemy go z klawiaturki, to wtedy tam pokazało, że 117 znaków tylko. To jest pewnie związane z tym, że ten adres też liczy się do tej wiadomości. Jak jest zdefiniowany, to on to już traktuje jako jakoś tam zakodowane ma. No i tyle. Generalnie bardzo polecam to urządzenie. To jest no, genialna rzecz na takie wyjazdy w niedostępne tereny.